Czy widziałeś kiedyś dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie, ale nad grą ma kontrolę ChatGPT? A co to dokładnie znaczy? Będę pytał sztucznej inteligencji, co mam robić w grze. Przykładowo, mam trzeci poziom ogniska. Co teraz mam robić dalej aktualnie? I mogę robić tylko to, co on mi odpowie. A dodatkowo co chwilę będę dostawał od niego utrudnienia. Ale najważniejsze, czy uda mi się dotrwać do dziewięćdziesiątej dziewiątej nocy? Oglądaj do końca, by dowiedzieć się, co się stało. Ciekaw jestem, ile przeżyję. Tak, napisałem do czata generalnie, że będę grać w grę dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. On napisał mi, że mam iść prosto przed siebie, aż zobaczę pierwsze drzewa. No to idę. No i napisałem mu tak, co mam zrobić z tymi drzewami? Wejdź pomiędzy drzewa i spróbuj iść głębiej w las. <laughs> No to idę strasznie głęboko w las. Napiszmy mu teraz tak, co mam zrobić w głębi tego lasu? Usiądź przy jednym drzewie i nasłuchuj, czy coś się porusza w ciemności. O Jezus Maria. Ale w mojej grze jest aktualnie jasno. Okej, napisałem mu, że jest jasno w grze, więc co mam niby sprawdzić? Napisał mi, że mam sprawdzić, czy w pobliżu nie ma żadnych przedmiotów lub ścieżek prowadzących głębiej w las. No dobra, zobaczmy, czy nie ma żadnych przedmiotów. Jest marchewka. <laughs> Nie wiem, czy my daleko zajdziemy z nim. Jest marchewka. Jest królik. To jest według mnie przedmiot. Więc możemy to zaliczyć. Jest marchewka też. Kolejna marchewka. No dobra, to wrzućmy sobie to. A ja mam pistolet laserowy, to sobie załatwię go. Pyk. Okej, według niego to są przedmioty. Tu jeszcze jest węgiel, to wezmę przy okazji. Napiszę na przykład tak. Znalazłem węgiel. Czy mam rozpalić ognisko? Zobaczmy, co pisze mi. Najpierw rozpal ognisko przy pomocy węgla, żeby się ogrzać i mieć punkt orientacyjny. Okej. No to rozgrzałem. Dorzuć drewno do ogniska, żeby się rozpaliło. No dobra. Jak mi każe dać drewno, to każe. Dobra. Możecie napisać, widzowie, czy chcecie więcej jakichś takich odcinków z dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. E, czy chcecie częściej odcinki. Jeżeli chcecie na przykład częściej odcinki, to po-, mogę się postarać na przykład co dwa dni. Jeżeli to odcinek jest na przykład tu sto łapeczek. Zobaczymy jakąś dobrą aktywność. Pamiętajcie, łapeczka w górę, jakiś komentarz. Możecie udostępnić znajomym też ten film, jeżeli wam się spodobał. Ogólnie. Dobra, idziemy tak. Rozpaliłem to, tak jak mi kazał, więc zróbmy ten trzeci poziom przynajmniej. No ciekawe, co mi powie po, jak już rozpalę to drzewo. Nie wiem, czy ja w ogóle wyjdę z bazy przez niego. Ale mamy trzeci poziom tego ogniska. Napiszmy teraz do niego. Mam trzeci poziom ogniska. Co teraz mam robić dalej aktualnie? Mam poszukać przydatnych przedmiotów lub surowców. Jagód, ziół, narzędzi. Okej, no to mam eksplorować według niego. Ajajaj. Biją mnie, biją. O, mamy jakiś domek tutaj. Możemy wejść do środka.
Może coś będzie, węgiel jest. Zobaczymy, co on tu wymyśli. O, są krzesła, więc krzesła biorę. Na pewno. Czy uda mi się przeżyć dziewięćdziesiąt dziewięć dni? Zobaczymy. Generalnie, licząc na jego pomoc, nie wiem, czy mi się uda, ale no zobaczymy. Latarkę mam. Dobra, wracam, wracam. Zobaczymy, co mi powie. Ej, węgiel, pyk. A, dałem krzesła, to fajnie. Ogólnie miałem tu kość, więc przy okazji biorąc, już wezmę tą kość tamtemu. Wezmę sobie, weźmy sobie dobrą torbę. Okej, zdobyłem, zdobyłem pierwszą partię surowców. To dalej. Zobaczmy. Zbuduj mały prowizoryczny plecak lub pojemnik z tych surowców, żeby móc je przenosić i mieć przy sobie. Teraz ruszaj głębiej w las, szukając jakiejś ścieżki lub oznaki innych postaci zwierząt. Co mam zrobić z tymi zwierzętami? Podejdź i obserwuj, ale nie atakuj. Ojej, mam podejść blisko do zwierząt i ich nie atakować. No dobra. Podchodzę do wilka blisko i go nie atakuję. Mam go obserwować, czy nie da mi czegoś na przykład. No dobra, no i co? Jezus, goni mnie. Ja piszę teraz czatowi, że mnie goni. Goni mnie wilk. Pisałem mu, że goni mnie wilk, a on natychmiast biegnie w stronę gęstych krzaków, żeby schować się. Jezus, mam się schować przed nim. No dobra, to się chowam, jak mi każesz. No dobra, schowałem się. On mnie ciągle goni. Mam pistolet. Co mam zrobić? Wyciągnij pistolet i strzel w kierunku wilka, żeby go zastraszyć. Ale lub to tylko... Dobra. A! Wilku! No i pozdro. Pierwsza eliminacja. Pokonałem go. Dostałem trzy, y, trzy mięska. Dobra, pokonam jeszcze jednego, żeby dostać skórę. Może się uda mi dostać skórę aktualnie tego. Przecież mam atakować w, jak jest bezpośrednie ten zagrożenie. Ja się czuję zagrożony aktualnie nim. O, jest skóra. Może zdążę jeszcze oddać skórę. A może się uda. Ej! O. Aha. No serio, nie zdążyłem odebrać. Oszukała mnie gra. Jestem aktualnie w ognisku. Co mam robić dalej w tej sytuacji? Powiedz mi. Okej, mam zjeść upieczone mięso i rozejrzeć się po okolicy i sprawdzić, czy nie ma ścieżek prowadzących głąb w las. Okej, no zjadłem, jadłem to mięso, więc idę. Jak mi rozkazuje, żebym szedł w głąb lasu, to idę. No i goni mnie na przykład teraz jeleń. Co mam zrobić w tej sytuacji? Zapytajmy go. Goni mnie wielki jeleń. Co zrobić? Natychmiast odwróć się i biegnij w stronę rzeki lub strumienia. Zwierzęta rzadko wchodzą do wody. Świetnie! Ogólnie patrzcie, co się stało z jeleniem. Zbugował się w drzewie. Ała! Zaatakował mnie. Dobra, idę. Idę przed siebie w takim razie. Mnie nie bij, ty, jeleniu.
Ja on umie po schodach chodzić, patrzcie. Jeleń chodzi po schodach normalnie. Nie wiedziałem, że on umie chodzić po schodach. Rozpoczął się dzień. Co robić dalej? Daj mi jakieś utrudnienie. Co jakiś czas mam po prostu utrudnienie w grze, nie mogę robić pewnych czynności, więc nie mogę ani biegać, ani wspinać się po stronie terenach. Mogę tylko iść powoli. No chyba sobie żartuję, że przejść całą grę tak. No dobra, no to jak nie mogę biegać, to jest utrudnienie numer jeden. Tak mi napisał ChatGPT, że mam chodzić powoli. No to idę. Idź w stronę powoli lasu. Jakie jadowite węże? Tu nie ma jadowitych węży. Czacie, co ty w ogóle mi wygadujesz? No, pomylił sobie chyba jakieś gry. Jadowite węże. Żaby będą zaraza, a on gada o jakichś wężach jadowitych. Ty. Jak się nie mówi, żebym zbierał rzeczy, to idę zbierać. Wezmę tego wilka, wyeliminujmy. Nie mogę biegać, Boże. Ja zawsze biegam w tej grze. Teraz mam iść tylko? Masakra. Tu jest jakiś, jakieś coś, zobaczmy, co tu będzie. Dobra, no to idę, idę, idę do tych koloseum, czy co to jest w ogóle? Jakie koloseum? Jakieś te. Jakąś skrzynkę mamy, zobaczmy. Nie wiem, czy czas mi pozwoli otworzyć tą skrzynkę. Znalazłem skrzynkę. Czy pozwolisz mi ją otworzyć? Tak, ostrożnie otwórz skrzynkę. No dobra. I ze skrzynki co będzie? Uwaga, uwaga. Dobra siekiera, no i bardzo fajnie. O nie, użyłem prędkości. No i tyle. Dobra, musimy wracać, bo się robi ciemno. Może wyeliminować jeleń, który mnie goni na przykład. A ja nie mogę, nie mogę teraz ten. Nie mogę teraz biec. Ja nie wiem, czy dam radę uciec przed tym jeleniem. Uciekaj ode mnie, człowieku. Zostaw mnie w spokoju. Jestem niewinny. Jestem niewinny. Jeleń, zostaw mnie. Zostaw mnie, jeleniu. Proszę, jestem niewinny, zostaw mnie. A, jest, udało się. Udało się, przeżyłem. Teraz weźmy te rzeczy szybko tu odstawmy. Możemy ognisko rozpalić na lepszy poziom. Na czwarty poziom. Rozpaliłem ognisko teraz. Co mi teraz czat powie? Odbuduj ognisko i upewnij, że jest na pełnej mocy. Przygotuj nocleg. Ułóż surowce, mięso w bezpiecznej odległości od ognia, żeby się nie zmarnowały. Okej, czyli według niego to może się spalić. Okej. To dam w bezpiecznej odległości. Żeby przypadkiem to jedzenie się nie spaliło. No i marchewki, które też się mogą spalić. Według niego oczywiście, no nie? Co dalej? Po tym przeskanuj okolice po zmroku latarką lub nasłuchuj dźwięków. Można iść dalej. Mamy mnożnik jeden, bo nie zbudowałem nic. Mam dziesięć drewna, nie wiem, czy w ogóle mnie stać na cokolwiek, więc okej. Co mam robić dalej w bazie? Wzmocnij bazę. Ułóż dodatkowe przeszkody wokół ogniska. Okej. Dodatkowe przeszkody wokół ogniska według niego mam zrobić. Tylko nie mam jak, więc muszę zrobić łapkę. Przeszkoda zróbmy z półek przeszkody w takim razie. Jeżeli on prosi mnie, żebym to zrobił, to, to zróbmy. Zróbmy taką prowizoryczną, taki mały kwadrat, zobaczymy, czy to coś da w ogóle. No, zróbmy to tak.
No jest prowizoryczna baza taka. Zbiera informacje o otoczeniu. Rozejrzę się z wysokiego punktu w bazie. W skrócie mówiąc, mam grindować, ale nie mogę cały czas biegać, więc no jest utrudnione, bo nie mogę biegać. Za chwilę będziemy losować kolejne utrudnienie, więc jeszcze gorzej będzie. Ale zobaczymy. Oby było dobrze. Kurde, bo jak mi zabroni niszczyć drzewa, to ja już nie wiem, co będę mógł robić. O, mamy tu ten. Dziecko do uratowania, więc idę. Napiszcie widzowie, czy wam się podoba odcinek. Jeżeli chcecie więcej odcinków, to napiszcie mi. Ja z chęcią nagram dla was. Jeżeli chcecie więcej live'ów, to też piszcie. Dobra, są te wilki, ale one się coś tu zacięły. Teraz tego ostatniego wilka trzeba. A, nie mogę biec. No i atak trzeba robić teraz. Pyk. Tylko nie to. Mamy też skrzynkę przy okazji, więc zobaczymy. Mam rewolwer. O, proszę. Jest większa szansa z rewolwerem, że mi się uda teraz jakoś to ugrać wszystko. Więc tak, jeszcze pozbieram to jedzenie całe, co tu leży. Będę opóźniony na akcję ratunkową. I przy okazji goni mnie. Jeleń mnie goni, ale gdzieś zniknął magicznie. Więc można powiedzieć, że jestem bezpieczny chyba, ale zobaczcie, atakują mnie te gangusy, kultyści mnie atakują. A masz, ty, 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 co ty sobie, chłopie, myślisz w ogóle? Nie ma. Tu kolejny, co ty sobie myślisz, chłopie? Pyk. Patrzcie, jak dostał, pum. Pum. I tyle z kultystów. Dobra, ale mam mięso na przykład, które udało mi się zdobyć. Patrzcie na ten trik. Rzuciłem, patrzcie, ułożyło mi się mięso ładnie tutaj. Od razu w bazie, więc w sumie to jest jakiś, jakiś ten, jaka, jakiś trik w sumie na taką bazę początkową, jak ktoś nie ma rzeczy jeszcze. Uchroniłem się przed atakiem kultystów. Dostaję od ciebie kolejne utrudnienie. Nie mogę używać broni ani podnosić ciężkich przedmiotów. No przedmiotów ciężkich nie podnoszę raczej, ale nie mogę <laughs> broni używać. Ja cię kręcę, no co ty mi w ogóle podałeś w czacie, no. Czemu nie mogę broni używać, no. Wszystko mógł wybrać, a wybrał broń. Masakra, no dobra, zobaczymy, co ja będę robił bez broni. Jak ja ich pokonam? Mogę jedynie zrobić yy, pułapki na niedźwiedzie. To jest jedyne, co mogę zrobić dla nich. Więc muszę zebrać szyb śrubki, żeby zrobić pułapkę, pułapki na niedźwiedzie i to jest moja jedyna obrona przed... Co tu jest? Śrubka kolejna. Tutaj nic na pewno nie ma. Tu też śrubka. Jakieś szczęście mam do śrubek. Same śrubki dostaję. O, może tam coś będzie. O, tam jest ten wiatraczek. Aktualnie mam dwa utrudnienia. Nie mogę ani biec, ani nie mogę używać broni. Czyli mogę tylko chodzić na razie i zbierać rzeczy tak naprawdę. Więc zobaczymy, co to będzie, ale jeżeli chcesz się dowiedzieć, to oglądaj do końca na pewno ten film, żebyś się dowiedział, co się stanie. Okej, bandaż mamy. Może się sprzydać, powiem tak, może się sprzydać. Dwa obok siebie są te. Ty, no dobra, zobaczymy, co w tej się kryje tutaj toalecie nam.
A, pusto. A nie, węgiel się krył. No dobra, mamy węgiel. Idziemy teraz do tej drugiej, co tutaj jest. W ogóle wyrzucę te bronie. Bo jeżeli nie mogę używać tego, no to po co to mam mieć? O Boże, wilk mnie goni. No i świetnie. Mamy radio stare i skrzynkę. Zobaczymy ze skrzynki. Bandaż kolejny. No nieźle, nieźle. Dwa bandaże mamy już. I goni mnie dodatkowo wilk. Ale ja mu uciekam szybko. Koniec tego wilku. I mamy blaszkę jeszcze. Noc się zbliża. Ja nie mam wystarczająco rzeczy. Pójdę jeszcze do tego, tego medycznego może. Tu są najlepsze, są lepsze wilki. Ja mogę umrzeć tutaj. Przez to. Dobra, może się uda. Pyk. Są metalowe krzesła i ciasteczko. Szybko, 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 może się uda jeszcze jakoś. A! A! Szybko uciekaj, bandaż. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Na. Dobra, uciekłem przed tym wilkiem, na szczęście. Mamy trochę śrubek, bo metalowe krzesła były. Najwięcej śrubek z wszystkich rzeczy w ogóle. Ale o nie, sowa! Zostaw mnie, sowo, nie mogę biegać, ani mnie bić. A wilki mnie jeszcze gonią. O! Nie, zostawcie mnie. Jezus, wilki, atakują mnie wilki. Wielki atak wilków jest na mnie. A, zostawcie mnie, wilki. Zostawcie mnie, jestem niewinny. Jestem niewinny, naprawdę. Boże, jeszcze sowa przede mną. Nie no, masakra jest. Patrzcie, co się dzieje. A, nie. Bandaż. Boże, umrę zaraz. Nie. Dobra, udało się przeżyć. Boże, co to było w ogóle? Mamy węgla i kanister, więc dorzućmy to, żeby się nie... Ogień nie, nie minął mi. Ale ogólnie jest siedemnaście śrubek. Mogę zrobić sobie pułapki na niedźwiedzie przez to. I z tego... To będzie moja broń jedyna, tak naprawdę. Bo nie mogę niczego innego używać, więc... Przed chwilą miałem, nie wiem ile śrubek, dużo. I co, już znowu nie mam śrubek? Ani mapy nie mam, ani nic. Nie podoba mi się to. Chciałbym jedną śrubkę zdobyć, żeby znaleźć to drugie dziecko. Ale zapytajmy się czata, co mam robić ogólnie. Za chwilę będzie kolejne, trzecie utrudnienie. Czy mi się to w ogóle uda wygrać? No zobaczymy. Ustawię wokół bazy i przy ścieżkach. No, no nie. Mam ustawić przy ścieżkach i wokół bazy. A ja je zrobiłem specjalnie, żeby ten... Od, na, pójść na uratować dziecko. No i tyle. On zepsuł moje po prostu plany. Stawię je wokół tak bazy. Jeżeli mi każe wokół bazy, no to ustawiam, no. Nie mam wyboru, no. Stawiłem wokół bazy. Wszystko. I co dalej? Zbieraj delikatnie surowce w pobliżu. Jagody, zioła, drewno. Okej, ale napisał, że mam drewno zbierać. Ała.
Napisał, że mam zbierać drewno, tylko ja nie mogę używać niczego, więc jedyne, czego mogę zbierać tak naprawdę, to marchewki, jagody. Nie mogę rozwalać nic, więc no lipa. <laughs> Nie mogę nic zrobić tak naprawdę. Jagoda, jagoda. Tu jakieś króliczki są, marcheweczka. Ale jak mi kazał jagody zbierać, to zbieram te jagody i resztę. Ale tu leży na przykład radio i węgiel. I skrzynka. Zobaczmy, co ze skrzynki. Było z nasionami, więc fajnie, więcej jagód będzie w grze. Większa szansa, że przeżyję może. Dobra, zebrałem te jagody i wszystko. Zrzucę zaraz to. Dobra, mamy tak, mogę łóżko zbudować, więc buduję. Żeby było coś najwyżej. I teraz tak. Gdy wszystko jest ustawione, rozważ eksplorację dalszego lasu. O mat, mam las przeszukiwać dalej, tak? Ale przecież ja nie poradzę sobie w lesie. Zaraz mnie coś zje i tyle będzie. Mogę przeszukiwać las dalej. Tak mi powiedział, więc słucham się go. <laughs> Powiedzmy. O, świetnie, sowa jest. Ja mam przed sobą uciekać, tak? No to przecież to jest, to będzie porażka. Jak ja mam uciec przed sową niby? Ja nawet biegać nie mogę. To jest jakaś masakra przecież. Ach, masz sowa, masz. O, tu jest jakaś baza, idziemy tu szybko. Może wpadnie w to drzewo. A! Wpadła? Jest! O nie, nie, nie. Udało się jej uciec. O nie. Tylko nie wilk. Tylko nie wilk. A! Ała! O Jezus Maria. Nie, nie, nie. Przepraszam. Nie. Nie. A! A, szybko za kamień. Może się uda uciec jakoś. A! Nie, nie, to chyba będzie koniec, widzowie. To chyba będzie koniec. Boże. Co tu się wydarzyło? Czemu ja miałem eksplorować dalej iść? A, a, nie, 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 nie. No nie, no. U osiem dni przeżyłem z, z tym czatem G P T. Nie no, tragedia w ogóle, co on mi kazał robić? Jak ja miałem uciec od sowy niby? Ale nie, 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 przeżyłem jedenaście dni jednak, przepraszam.